Cześć. Kanalizacji ciąg dalszy, ale już coraz bliżej końca. Wczoraj po pracy wpadłem do dziewiętnastej, posiedziałem trochę, to pomału zasypuję i zagęszczam. To przed chwilą dopiero zaczynam używać. Wcześniej używałem... Gdzie ta moja tak zwana baba? Stempla takiego drewnianego.
Sam buduję dom. Bez kredytu.
I dzisiaj mam chwilę wolnego, to wezmę to zagęszczę chyba i zasypię do końca i będzie z bani. Będę myślał co dalej. Do roboty. Ale najpierw trzeba zrobić babę. Baba zrobiona. Chcemy zobaczyć, jak działa. Trochę waży. Ale co tam.
No i niechcący skończyłem. Ze dwie godziny mi to zajęło. Może trochę więcej, nawet nie wiem, która godzina. W związku z tym, że to nie jest w zgodzie z projektem, to pomyślałem, że jeszcze to wszystko namaluję sprayem i sfotografuję dronem z góry. Mam nadzieję, że to zdjęcie nigdy się nie przyda i że nie będę musiał nigdy tych rur szukać w przyszłości, ale zapobiegawczo to zrobię. No i namalowałem sobie całą instalację na piasku. Jak to wygląda? Niestety nie mam dzisiaj drona, bo nawet nie planowałem za bardzo, że tu przyjadę. Tak kamerę właściwie mam niechcący, a potem sobie machnę. Widoczek z góry. Próbę szczelności zrobiłem, nic z tej instalacji nie wycieka. Przynajmniej tam na przestrzeni chyba dwóch godzin. A tutaj o, w najdalszym, w najdalszej części instalacji wlałem dokładnie tyle wody, ile jest teraz w wiadrze. I wszystko spłynęło z powrotem. Także spadek jest chyba taki jak trzeba. Dzisiaj, jako że i tak więcej chyba tu nic nie będę nagrywał, to poczytamy, jakie tam macie pytania albo uwagi. Garaż sobie kup, Kapsel trzysta siedem. Właściwie teoretycznie kupiłem. Miał być między szóstym a dziewiątym kwietnia, czyli do wczoraj. No i wczoraj napisałem maila i tam okazało się, że czekają na jakąś blachę czy na coś. Także jeszcze, jeszcze trochę. Paweł Lechita. Też sam buduję i szanuję tych, którzy robią tak jak ja. Chwała Polsce i Polakom. Chwała. Sławomir Slim. A takie pytanie. sto sześćdziesiąt miałeś na projekcie, czy sam dałeś? Powiem tak. Yy, na projekcie są jakieś redukcje na sto dziesięć, tam na dziewięćdziesiąt gdzieś. Ale jak poszedłem do hurtowni z tymi rurami, to nie wiem, czy oni tam nie mieli akurat, bo nie mieli w tym momencie, czy w ogóle nie ma, ale nie było tych rur litych sto dziesięć czy dziewięćdziesiąt, któryś z tych. I ja początkowo wziąłem całą dostawę tych rur sto sześćdziesiąt z tymi redukcjami na te wszystkie pozostałe. Ale jak zacząłem to układać, to zrezygnowałem po prostu. Odwiozłem te wszystkie, oni się bardzo ucieszyli, jak przywiozłem im dwa takie czy trzy wielkie worki tych szarych kolanek, rur, redukcji i tak dalej. No ale oddałem to i zrobiłem wszystko sto sześćdziesiąt i dopiero teraz w chudziaku będę robił redukcję. To jest chyba, oczywiście część uzna, że źle, część uzna, że dobrze, ale zrobiłem i tak będzie. Co tam dalej?
Mari- Mariusz Matyjek. W ósmej minucie czterdziestej drugiej sekundzie filmu jest kadr, gdzie rura za trójnikiem wygląda, jakby miała przeciwspadek lub poziom, chyba że to złudzenie. Nie było to złudzenie, faktycznie dobrze zauważyłeś i poprawiłem to. Sprawdziłem to małą poziomicą, jest ok. Dzięki za podpowiedź. Łukasz Kurek. Ile wyniósł zestaw do niwelacji? Nie pamiętam, dwa tysiące złotych, dwa sto? Nie pamiętam, ile to kosztowało. Adam Stefan. Odcinek pięćdziesiąty trzeci, a ty jesteś daleko, daleko. W dwusetnym przewiduję stan surowy zamknięty. Może się tak zdarzyć. Będzie co oglądać, nie? A ja będę miał zajęcie na najbliższe lata. Drapiemy pierwszy milion. Wystarczy zasypać i zagęścić. I te westchnienie. Pozdrawiam. <laughs> Ty się weź za nagrywanie filmu, bo już tam widziałem ponad miesiąc nic nie wrzuciłeś. Ktoś puścił bąka. Jak ty chcesz wygrać, jak ty nie drapiesz? Co dalej, co dalej? Ogólnie większość tych komentarzy pod filmami są jakieś pozytywne ostatnio. Nie dokuczacie mi zbytnio. Chyba już ci, którzy mieli jakieś zastrzeżenia, zrozumieli, że <laughs> żadne gadanie nic nie zmieni na tej budowie. Będę dłubać dalej. Mam z tego naprawdę fana. A teraz im robi się cieplej, tym przyjemniej spędza mi się tutaj czas. No i tyle chyba. Właściwie kolejny odcinek o tym samym. I mam takie trochę opory przed nagrywaniem odcinków o jednej czynności, tam powiedzmy na raty. No bo to takie nudne, co będziecie oglądać. Cztery odcinki o tym samym. No ale teraz co? Znowu na razie nic nie zrobię. Dzisiaj jest to sobota, jutro niedziela, jutro niedziela, idę znowu z buta do Ustki. Zobaczymy, jak mi pójdzie, tym razem w innych butach. Wtedy nie będę tu rzucał nazwami, ale ostatnio poszedłem w Adiosach. Tym razem pójdę w, w tych, w salcesonach. <laughs> Zobaczymy, jak w nich będzie mi się szło. Dobra, trochę posprzątane. Zbieram graty i do chaty. Cześć!